Hej, witam się z wami w kolejnym filmie. Dzisiaj zaczynamy vloga od robienia śniadania. I ja robię sobie buraki z kozim serem, orzechami i sosem balsamicznym. Ja, jak wiecie, albo nie wiecie, chyba o tym nie wspominałam, mam bardzo duży niedobór żelaza, ale kiedyś sobie pewnie zrobimy o tym film, bo walczę z tym bardzo. Zresztą obydwoje mamy, ale ja mam w tym momencie dużo gorszą sytuację niż Przemek, a niedobór żelaza niesie ze sobą wiele niefajnych skutków. Także robimy sobie buraki. My mamy takie gotowane już. W każdym sklepie chyba takie możecie znaleźć i pokażę Wam, jak to fajnie wygląda. A naprawdę wychodzi przepyszne. Wiecie, co jest zawsze najgorsze? Otwieranie tych wszystkich twarogów, buraków, ogórków i wszystkiego, co ma wodę w sobie. To trzeba to robić nad zlewem, a jak to poleci, to już nie będzie tak fajnie. No, także trzeba uważać. Wiecie, ser to jeszcze ser, ale buraki? No, nie lubimy tego <laughs> robić. Śniadanie gotowe, jak widzieliście, ale pomyślałam, że zanim zjem, to jeszcze na szybko pokroję kiełbasę, bo wczoraj byliśmy w naszej Kalince i powiem Wam, że odkąd ją otworzyli po przeniesieniu, to naprawdę jest dużo więcej produktów i większy wybór na pewno właśnie mięsa. Także ja dzisiaj będę robiła żurek, bo też właśnie znalazłam. Później Wam wszystko pokażę, jak będę robiła. Ale taki, którego szukałam już długo i właśnie nie było go w ogóle w dostawach. Także pokroję sobie szybko, zjem i będziemy jechać do sklepu, bo wieczorem robimy pizzę i pokażemy Wam przepis na fajną pizzę, naprawdę bardzo smaczną. Ostatnio też robiliśmy do pracy i właśnie każdemu smakowała, także pomyślałam, że podzielę się też przepisem tutaj, bo ciężko jest zrobić dobrą pizzę w łatwy sposób, uważam, w warunkach domowych, a ta naprawdę zawsze wychodzi i jest bardzo, bardzo dobra. Także bierzemy się za krojenie, później za jedzenie i jedziemy do chyba Jumbo i Lidla. Szybko poszło, cała patelnia gotowa, także będzie pyszny żurek. Kiełbasa naprawdę bardzo dobra. Ostatnim razem braliśmy wiejską, a teraz nie wiemy, jaka to była. Słabo, <laughs> bo chcielibyśmy ją kupywać, ale wydaje mi się, że kiedyś jak robiliśmy ten żurek dosyć często, to też właśnie braliśmy tą, także ona się smaży, a ja idę pić wodę. Pamiętajcie, nawodnienie jest ważne, a przez słomkę wchodzi łatwiej, także polecam jeść śniadanie.
A ty co robisz na śniadanko?
Kotlety rybne nam zostały, to muszę je zjeść.
No, dzisiaj pizzunia i żurek.
No.
Ale dobre były.
No bardzo dobre.
Kupiliśmy takie gotowce z dorsza. I rozumiecie to, że Przemek to wybrał?
No.
No, podszedł normalnie i mówi: ty, a może te kotlety? <laughs> A ja mówię, ale wiesz, że one są z ryby? No, ale to co z tego? I ty byś tak powiedział 4 lata temu, jak razem zamieszkaliśmy.
Tak.
Nieprawda!
No ja ryby generalnie nie lubię, ale kotlety rybne, no to spoko.
Ale te powiedziałeś, że smakują jak prawdziwa ryba, a tamte, co jadłeś zawsze takie, wiesz, jak ty to nazywasz, chemiczne.
No. Takie chemiczne były, no. Ale tamte były lepsze mimo wszystko, były chemiczne, te są takie bardziej naturalne.
Wiecie, co ja bym zjadła? Wiesz, takie te burgery, takie najtańsze burgery, najcięższe chyba w Biedronce są. Takie...
Co to... Aha, dobra, wiem, no.
Ty, co ty ich nie lubisz? Ja one tak uwielbiam.
To jest dopiero <laughs> chemiczne.
Ale miałam je kupić teraz we wrześniu, jak byliśmy i w grudniu. No teraz jak jedziemy, to muszę je kupić. <laughs> Jemy, jesz ze mną. Ja ci zrobię taki mój obiadek.
No zjem. Ale to do burgera na kanapkę jest dobre, takie wiesz, takiego burgera zrobić z tym kotletem.
Nie, no to też, ale... Nie, to musi być z ziemniaczkami i z mizerią. No pyszne.
No, no też tak jadłem.
Wiecie, jaki dźwięk mnie dzisiaj obudził? Właśnie ten. Ale wstałam po 8:00. Także idealnie. Dziękuję, kochanie, za budzik. Swoją drogą wiecie, że Przemek jest chyba jedyną osobą, którą znam, która nie lubi jajek sadzonych z ziemniakami i mizerią albo sałatą.
No jak można jeść jajka z ziemniakami? No, bez przesady.
Normalnie, to jest pyszne.
No nie.
Tak?
Tylko z bułką albo chlebem.
Nie, to jest jak z tym, jak z bigosem i gołąbkami. Ostatnio w kilka osób właśnie w pracy <laughs> staliśmy, bo czekaliśmy tam na coś i była debata, z czym się je, głównie gołąbki. I na przykład ja jem z sosem, ale z ziemniakami też często jadłam. W szkole u mnie były tylko z ziemniakami. A niektórzy jedzą z bułką, z chlebem. No i ty też mówiłeś.
Ja jem tylko z sosem. Ja nie widziałem w ogóle żadnych innych wariantów. I w szkole też miałem tylko z sosem. Także ja jestem normalny, no.
Tak, ty bigos jesz z tym. <laughs> Przemek je bigos właśnie z bułką, a ja lubię z ziemniakami bardzo, ale lubię też sam.
Znaczy, no to bigos to wiem, że się je z ziemniakami, bo to często i rodzice robili też zawsze, tak, ale ja jakoś tak nie lubię z ziemniakami bigosu jeść.
I no tak. No, także
Zjeść mogę zjeść, ale tak mi nie smakuje do końca. Ja wolę z chlebem albo z bułką.
ja wolę sam najbardziej, ale z ziemniakami też bardzo lubię. Ale właśnie możecie pisać w komentarzu, jak wy jecie bigos i gołąbki, ale głównie gołąbki, bo właśnie jestem ciekawa. W końcu można usiąść i zjeść śniadanie. Z góry mówię, proszę tutaj nie patrzeć na nasze reniferki, dobrze? One są tak piękne, że uważam, że powinny być tu cały rok. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Po prostu na dużą kołdrę mamy tylko jedną pościel, inną niż te sezonowe, które widzieliście właśnie w grudniu. Także no na razie, dopóki nie kupimy innej, To będzie taka świąteczna <laughs> trochę. Ale no patrzcie, no nadają się na cały rok, no nadają się, piękne są. No, a oglądamy Ukrytą Prawdę, bo ostatnio moja Maja mnie zaskoczyła i napisała mi, że są nowe odcinki. A ja mówię, Maja, już to przerobiłam tydzień temu, wszystkie obejrzałam, bo dodali chyba tam z 10. I ona mi mówi, że teraz dodali kolejne. No i faktycznie, dzień wcześniej sprawdzałam wieczorkiem i nie było nic, a tutaj kolejne 5 odcinków. Nie wiem, czemu tak jest, bo kiedyś pamiętam, że jak dodawali, to sezon naprawdę miał 60 albo nawet 100 odcinków, a teraz 10-15 i koniec. No ale najważniejsze, że jest co sobie tak obejrzeć na szybko, więc oglądamy albo cały, albo pół odcinka, zobaczymy i jedziemy do sklepu, bo chcemy dzisiaj się ze wszystkim wyrobić. Patrzcie, jaka jest idealna, piękna pogoda. Aż się ciężko jedzie, bo po oczach strasznie, strasznie daje i nie da się tego zasłonić, bo tutaj mam to, co zasłania, a słońce oczywiście jak zwykle idzie stamtąd. Ale fajnie, cieszę się. Czekałam na taką pogodę długo. Dokładnie tak to wygląda. Idziemy do Lidla po składniki na pizzę. Jaką pizzę robimy?
Dobrą, jeszcze nie wiem jaką chyba. W sensie na pewno na białym cieście, ale ja chyba chcę jedną...
Nie to, co ostatnio? Sosia.
Tak, tak. <laughs>
<laughs> Ciasto zawsze jest białe.
No, z białym sosem, tak.
No.
A ja chyba chcę jeszcze jakąś taką tradycyjną bardziej, z pepperoni, coś takiego, no.
Pewnie taką jak ostatnio, jakąś taką mięsną, nie? Albo z tą salsiccią, co mamy. To trzeba ją zjeść, no.
O, też w sumie, no może być.
Mieliśmy robić pizzę, ona jest do dzisiaj, także mam nadzieję, że będzie dobrze.
Piecze się będzie, okej.
No, a ja chcę taką jak zawsze, chcę karczochy, czarne oliwki. Taką szyneczkę, taką pokrojoną w kostki.
Szynka, tak?
Ona już jest w Lidlu właśnie gotowa.
Pieczarki, ser.
I pieczarki. I ona jest przepyszna. No, ser jest zawsze. <laughs> Ale właśnie biały sos robi taką robotę. Także na pewno taka będzie jedna. I jeszcze robiliśmy ostatnio jaką? Ricotta. Szynka taka moja. Ja mówię, że to jest szynka z Jumbo, no bo to jest po prostu szynka z Jumbo. <laughs> Dla mnie nie wiem, jak ona ma nazwę, już mi mówili chyba ludzie 100 razy i nie pamiętam. Ale właśnie, co tam jeszcze było? Ricotta, szynka? No biały sos na pewno.
No biały sos też był.
Z serem. I coś jeszcze.
No nie wiem, czy nie oliwki po prostu.
A wiecie co? Ja mam zdjęcie chyba gdzieś.
Pieczarki na pewno były, ale...
No zaraz zobaczymy. No ale ładna wyszła wtedy. Mam. To jest ta jedna, nie wiem, czy to widać. Twarze zakryję. O! No mega wygląda, nie? Wiemy, że tak. A druga... No pieczarki jeszcze były. Druga wygląda tak. No i powiedzcie, że z nas nie są kucharze. No i powinniśmy jakąś pizzerię otworzyć. Podamy wam ten przepis. Wy też, odkąd jesteście w związkach, a w sumie odkąd mieszkacie razem, to wasze wiadomości wyglądają właśnie tak. Zawsze, nie? No, tylko to.
No, od jakiegoś czasu tak.
<laughs> Od 4 lat.
No, także po co notatki? Jak można w SMS-ie? W Holandii teraz dają w Lidlu naklejki i można sobie zwierzątko odebrać. I rozumiecie, że wszystkie dzieci stoją pod sklepem i na te naklejki czekają. I ja będę dobra i zawsze daję jakiemuś dziecku te naklejki. Tylko teraz tych dzieci jest chyba z 10, więc tak trochę szkoda mi ich <laughs> będzie, ale komuś damy. Było 5 dzieci i tylko jedna dziewczynka nie miała żadnej kartki w rączkach, tylko miała je w kieszeni i czekała, tylko tak się miło patrzyła i stwierdziłam, że to będzie moja wybranka. A reszta tak czekała, czekała i szkoda mi się jej trochę <laughs> zrobiło, bo wszyscy się na nią rzucili, jak już poszliśmy i każdy chyba chciał zobaczyć, ile ma tych naklejek. Ale mam nadzieję, że każdy z nich odbierze swoją dzisiaj i że wszyscy będą szczęśliwi. I trochę jestem w szoku, bo te dzieci nawet czekają z rodzicami pod tymi Lidlami wszystkimi i te maskotki nie są drogie, bo nie da się jej kupić za gotówkę, ale dostaje się tam jedną naklejkę za 10 euro, czyli w sumie no nam wychodzi tak mniej więcej za tydzień jedzenia ile? 150 euro, więc spokojnie w ciągu tygodnia dla dwóch osób można tą maskotkę zdobyć z samych naklejek. Więc no nie wiem, jak są większe rodziny, to raczej więcej wydają. No ale nie wiem, może dzieci chcą mieć kilka maskotek, ich jest tam chyba 10. Także mam nadzieję, że im się uda i zbiorą. <laughs> Bo jak byłam dzieckiem, to też pamiętam, że jak były jakieś takie akcje, to też się zawsze cieszyłam. Jakie są piękne kwiaty w Jumbo, pełno ich jest.
Whispering soft, alluring signs, wrapping you around my finger. Gently touch, full of spell, blinding you into another, sneaking around, hunting prey.
Dobra, ja robię ciasto na pizzę. W sumie to już wszystko prawie dodałem. Zapomniałem nagrać wcześniej. Ale zostało mi się dodać jeszcze olej. Ja użyję oliwy z oliwek. Ile to? 2 łyżeczki. No to dam jedną łyżkę. I trochę soli. Też 2 łyżeczki niby. Żeby było trochę słone ciasto. Dobra, i wyrabiam ogólnie wszystko w Thermomixie, ale to można wyrobić sobie tam czy ręcznie, czy w jakimś robocie do wyrabiania ciasta. Mało ważne. Przepis będzie też w opisie tego filmu, także żeby każdy wiedział, jak zrobić. A ciasto jest naprawdę dobre.
Powiem wam tak. Plany na ten film były nieco inne. Mieliśmy przede wszystkim wrócić, zrobić ciasto na pizzę i iść na spacer. Chcieliśmy wam pokazać, jakie są fajne osiedla tutaj, niedaleko nas. Jak ogólnie ładnie już zaczyna wszystko wyglądać. I tak się okropnie poczułam w pewnym momencie. Znaczy, zachciało mi się wymiotować. Rozbolała mnie strasznie głowa, taki totalny ból migrenowy, jeden z gorszych, jakie mogło być.
Brzuch mnie rozbolał, wszystko po prostu mięśnie. I położyłam się na około 2 godzinki, więc troszkę <laughs> może mi lepiej, może mogę tak powiedzieć, ale nie jest za dobrze. Także właśnie biorę się za gotowanie żurku, bo chciałabym, żebyśmy zjedli coś ciepłego. Jak widzieliście, Przemek nagrał, jak robił ciasto na pizzę. Ono sobie wyrasta, w sumie już kończy wyrastać. I na pewno zjemy żurek, pizzę zrobimy, <laughs> postaram się zjeść cokolwiek. No, przydałoby się coś zjeść, bo jadłam w sumie rano tylko te buraki. I no, jak wróciłam, chciałam od razu robić zupę, ale nie byłam zbytnio na siłach, także szkoda, bo trochę inaczej miało to wyglądać. Ale przynajmniej mamy jakiś fajny pomysł na kolejnego vloga. Także pójdziemy na pewno na jakiś spacer. Pokażemy, jak te osiedla wyglądają, domki holenderskie, jakie można tutaj spotkać. Naprawdę znaleźliśmy ostatnio bardzo fajną okolicę, całkiem niedaleko nas, więc na pewno się tam wybierzemy, to nie ucieknie. A ja teraz zabieram Was do robienia żurku. Patrzcie, jak fajnie wyrosło! Ja chciałam to ściągnąć, jakoś nie pomyślałam przez to, jak się czuję, że tu jest ciasto w środku. I chciałam położyć tu aparat i ja się patrzę, podnoszę, a to wszystko już, wiecie, prawie wypływało, także dobrze, że podniosłam, bo przynajmniej troszkę opadło. No, a ja mam tutaj ziemniaczki już ugotowane, tak, robię żurek z ziemniakami. Nie zawsze tak było, ale czasami tak robimy. I też, no właśnie, nie zawsze <laughs> tak robimy. Tutaj kiełbaska już trochę postała, no bo od rana, także zaraz sobie ją jeszcze usmażę raz. I mamy jajka. Za chwilę wam pokażę jeszcze, z czego robimy ten żurek, bo ja zawsze robię taki sam i sobie mieszam dwa produkty. I bierzemy sobie duży garnek, bo w takim najlepiej się wszystko miesza. I ja tak robię. Najpierw biorę taki żurek, zwykły, jakikolwiek. Ja nie lubię robić z zakwasu, bo zawsze nam powstają grudki i nigdy nam nie wyszedł jeszcze żurek bez grudek. Także uważam, że te są dużo lepsze. Ten zakwas jest zakwaśny <laughs> moim zdaniem. I to, no źle powiedziałam oczywiście przez samopoczucie, to wrzucam do rozrobionego już tego. Wiem, że niektórzy robią tylko z tego i to im smakuje, ale dla mnie to jest za wodne, ja lubię troszkę gęstsze. Także po prostu jedna taka, czasami dwie, jak robimy, nie wiem, dla 4 osób na przykład. Na święta zawsze robimy wielkanocne dwie i wtedy dodajemy jedno takie. A teraz robimy 1 do 1 i po prostu mieszamy to. A później dodajemy jajka, kiełbasę, ziemniaczki. Niektórzy dodają, nie wiem, szczaw do tego, jak lubią sobie zrobić coś a la szczawiowego, chociaż chyba tak się robi szczawiową. Albo co jeszcze można dodać? Marchewkę też kiedyś dodawaliśmy. No nasz pierwszy żurek, oj to było okropne. <laughs> Na pierwsze święta wielkanocne w Holandii.
No, biała kiełbasa przede wszystkim powinna też tutaj być, bo do żurku lepiej pasuje, ale
No też, no tak, fakt. Ale my robimy właśnie z tą.
tak.
No, ale trzeba to zmienić. Zrobimy kolejnym razem z białą.
Love encounter.
Żurek jest gotowy. Jajka są osobno i tutaj spotkała nas niespodzianka, bo jest biała kiełbasa, także Przemek się ucieszył, a jajka zawsze w miseczce już sobie czekają z solą i z pieprzem. Uwielbiam takie. Zawsze mi się kojarzą z Wielkanocą, bo moja mama zawsze jak dawała jajka, wiecie, żeby się podzielić, to właśnie zawsze dawała dużo soli i pieprzu. I takie są najlepsze. Hej, witam się z wami w kolejnym dniu. Wczoraj już było naprawdę późno i uważam, że nie było sensu tego nagrywać, bo też zjedliśmy ten żurek i nie chcieliśmy za bardzo się tak, wiecie, dobijać na siłę na noc. Także nic nie szkodzi. Pizza będzie robiona dzisiaj. Już mamy w sumie południe, także idealnie na porę obiadową. I tak, ciasto jest gotowe. Tak jak widzieliście, Przemek wam wczoraj nagrywał i mówił, że przepis będzie w opisie, ale ja pomyślałam, że nie każdy czyta te opisy, niektórzy nie pamiętają, a warto wstawić też tutaj. Także czytamy wam przepis.
Dobra, już go właśnie szukam.
<laughs> Gdzie on jest?
Dobra, mam. To idzie tak, 1,5 szklanki mleka, 2 łyżki soli, 1,5 łyżeczki cukru, 2 łyżki oleju, 40 gram drożdży i 4,5 szklanki mąki.
I z tego wychodzą 4 takie ciasta, czyli po prostu 4 pizze. Zabieramy się za robienie pierwszej. I pierwszą pizzę mamy gotową, wygląda przepysznie. Troszeczkę się przepaliła, ale to dlatego, że po prostu <laughs> mamy mikrofalopiekarnik, więc i tak cieszmy się, że to wychodzi. I trzeba ją u nas akurat, bo my mamy jak? Nie mamy termoobiegu, czy mamy termoobieg?
No my tylko termobieg mamy.
Tak, tylko. Także wyjdzie. Jak macie tylko termoobieg, to spokojnie, możecie wszystko zjeść, naprawdę. My robimy wszystko i wychodzi, tylko po prostu u nas akurat wymaga to większej ilości czasu. I w oryginale w przepisie jest ile stopni i ile minut? Żeby nie pomylić.
200 chyba 20 albo 30 stopni na 12 minut, ale to jest grzanie góra-dół.
Dobra. Góra-dół. 220 stopni na 12 minut. No u nas to akurat jest 230 stopni na jakieś 25 minut. Ale jak widać, wychodzi i smakuje tak samo. I kolejna pizza już jest wyjątkowo na czerwonym sosie. Będą pieczarki, ser, szynka taka rozkładana, co jeszcze, karczochy, oliwki.
Na pewno na koniec chcę dodać pomidorki koktajlowe i rukolę.
Tak, i rukola, to jest pyszne. I oliwki chyba.
A czy karczochy tutaj będą, to nie wiem.
Znaczy na mojej połowie na pewno <laughs> będą.
Kukurydza jeszcze miała być.
No, na twojej będzie pewnie więcej kukurydzy, a u mnie karczochy, bo ja tak za kukurydzą nie przepadam. Ale no, robimy.
I tak się prezentuje na koniec. Wygląda przepysznie, pięknie, kolorowo i smacznie. Mamy nadzieję, że skorzystacie z naszego przepisu na pizzę, że będzie Wam ona smakowała równie mocno jak nam. A ja się już z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych filmach. Pa!